<laughs> Dzień dobry, dawno mnie nie było. <laughs> Dawno mnie nie było wczoraj o 20 na poniedziałkowej transmisji o książkach. <laughs> Dlatego się śmieję, bo pewnie trochę za dużo. Ale słuchajcie, o fragmenty książek o godzinie 9 są naprawdę czymś świetnym. Jeden fragment, czy jeden fragment jakiejś książki może na nas tak wpłynąć, że zmienia się trajektoria naszego życia. Może. Pewnie się zgodzicie ze mną, że może. Podzielę się dzisiaj z wami pewnym fragmentem o zależności, o tym, jak sami siebie, jak innych też uzależniamy od siebie, albo jak sami siebie uzależniamy od innych, jak działamy w imię miłości, uzależniamy się nawzajem. Dojdziemy do wspólnego wniosku, czy na tym polega miłość. Przeczytam, żeby było krótko. Być od kogoś zależnym psychicznie, być od kogoś zależnym emocjonalnie. Co to za sobą niesie? Oznacza to, że moje szczęście zależne jest od innej istoty ludzkiej. Jeśli tak jest, to następnie, bez względu na to, czy sobie uświadamiacie innych, by jakoś przyczynili się do waszego szczęścia. A wówczas pojawia się następny krok – strach. Pojawia się strach. Strach przed utratą, strach przed alienacją, strach przed odrzuceniem i wzajemna kontrola. Wzajemna kontrola. Miłość doskonała wyklucza lęk. Tam, gdzie jest miłość, nie ma miejsca na żądania, na oczekiwania, nie ma zależności. Nie żądam, abyś uczynił mnie szczęśliwym. Moje szczęście nie jest zależne od ciebie. Jeśli mnie opuścisz, nie będę rozczulał się nad sobą. Twoje towarzystwo sprawia mi wielką radość, ale nie mogę zatrzymywać cię kurczowo dla siebie. Cieszę się bez potrzeby, zwłaszcza zawłaszczania tego, co sprawia mi radość. To, co naprawdę mnie cieszy, to nie ty, to coś większego niż ty i ja. Ta miłość, to bycie. To coś ja odkryłem, jest podobne do symfonii, jest osobliwym rodzajem orkiestry grającej jakąś melodię w twojej obecności, ale kiedy odejdziesz, orkiestra grać nie przestanie. <laughs> Chociaż mi się łzy poleciało. Orkiestra grać nie przestanie. Gdy spotkam kogoś innego, gra ona inną melodię, równie zachwycającą, a kiedy jestem sam, orkiestra nadal gra. Jej repertuar jest olbrzymi, nigdy grać nie przestaje. Słuchajcie, cieszę się, że jesteście. To jest fragment Przebudzenia Anthony'ego de Mello. We fragmencie na pewno nie chodzi o to, że możemy po prostu sobie <clears throat> wybierać się nawzajem nieustannie i jest to nieważne, z kim jesteśmy. Mówi o potędze, o wielkości miłości, że my bardzo często miłość sprowadzamy do takiej niskiej warstwy Wiecie, uzależnienia kogoś od siebie, uzależnienia siebie od kogoś. A miłość to jest zupełnie coś innego. To jest wolność przede wszystkim. To jest dbanie o swoją wolność i to jest dawanie wolności innym, wolności w miłości. Mam nadzieję, że fragment Wam się podoba. Jest absolutnie, no myślę, że w wielu sytuacjach mógłby uratować związki nawet. Bo jak często tak jest, że doprowadzamy naszą miłość, nasze relacje do toksyczności. Czy na tym miłość powinna polegać? Całuję, wszystkiego co najlepsze. Dzielcie się w komentarzu, co na ten temat myślicie.